Witam serdecznie. Może miałeś w swoim życiu taką sytuację, gdzie byłeś w nowym otoczeniu. Może nowe miejsce pracy, szkoły lub zamieszkania. Jak ten egzamin zdała Rut? Przyjrzyjmy się. Rut wróciła z Noemi do Betlejem. Jej takim pragnieniem i troską było to, aby pójść na pola i zbierać kłosy. I tak się zdarzyło, że trafiła na pole Boaza, który był dalekim krewnym Noemi. I akurat w tym czasie on przybył do swojej posiadłości i zaczął rozmawiać ze, ze jednym ze, ze swoich sług. Posłuchajmy, drugi rozdział, szósty i siódmy werset. A sługa postawiony nad żeńcami odpowiedział: to jest młoda Moabitka, która powróciła z Noemi z pól moabskich. Powiedziała ona do mnie: chciałabym za żeńcami zbierać i składać kłosy między snopami. A odkąd tylko przybyła, przyszła rano, trwa przy pracy aż dotąd, ani chwilki nie odpoczywa. Zobaczcie, jak bardzo ten człowiek przyglądał się Rut. Wiedział, kiedy przyszła, wiedział, jak pracowała i wiedział, że nie odpoczywała. Również w tej rozmowie z Boazem pokazał, w jaki sposób, kiedy przybyła na pola, chciała nawiązać te nowe relacje. A więc przyszła i powiedziała o swoich zamiarach, że chce zbierać kłosy. I tak jest w naszym życiu. Ludzie, kiedy trafiamy do nowego środowiska, bardzo dokładnie się przyglądają nam. Jak reagujemy w różnych sytuacjach, może jak pełnimy swoje obowiązki, jak zawiązujemy nowe relacje. Bardzo dokładnie obserwują i na podstawie tych obserwacji wyrabiają sobie pewną opinię. I kiedy Boaz podszedł do Rut i zaczął z nią rozmawiać, jedenasty werset, czytamy takie słowa. A Boaz odpowiedział jej mówiąc: opowiedziano mi wszystko dokładnie, jak postąpiłaś ze swoją teściową, gdy umarł twój mąż, że opuściłaś swego ojca i swoją matkę i swoją ziemię, w której się urodziłaś, i poszłaś do ludu, którego przedtem nie znałaś. Widzimy, że to wcześniej Boaz nie znał Rut. Pierwszy raz ją zobaczył, a jednak bardzo wiele o niej wiedział. Możemy wyciągnąć pewne takie wnioski, że wiadomość o Rut i Noemi, ona była wśród ludzi bardzo rozpowszechniona. Ludzie rozmawiali o tym. Ludzie dopytywali o tą całą sprawę. Nawet tu widzimy, że Boaz powiedział, że opowiedziano mi wszystko dokładnie.
A więc ludzie dokładnie chcieli wiedzieć o przeszłości Rut. Jak to się stało, że przyszła cudzoziemka, jeszcze do tego z innego kraju, z innego miasta i zamieszkała właśnie w narodzie Bożym, w narodzie izraelskim. Zadawali wiele pytań. I tak też jest, tak też dzieje się w naszym życiu. Kiedy ktoś pojawia się chociażby w naszym otoczeniu, to jest wiele pytań skierowanych. Co się stało, że na przykład przeprowadził się do tej miejscowości? Ludzie chcą się dowiedzieć o jego rodzinie. Coś chcą o-, się dowiedzieć, co spowodowało, że, że ten człowiek znalazł się właśnie w tym, a nie innym miejscu. Może dopytują, chcą dopytać się coś głębiej o jakieś inne okoliczności. I to również jest przyczyną, aby wyrobić sobie pewne zdanie o tym człowieku. I tak było również tutaj na przykładzie Noemi. I trzeci rozdział nam pokazuje, jedenasty werset, bardzo ciekawą myśl. Nie kłopocz się teraz, córko moja, mówi Boaz, uczynię dla ciebie cokolwiek sobie życzysz. Wie bowiem całe miasto, że dzielna kobieta. Kiedy ludzie widzieli tą pracowitość Rut, kiedy zbierała te kłosy, a trwało to około dwóch miesięcy, bo to aż do zakończenia żniw pracowała, dlatego że przyłączyła się do sług Boaza, a więc obserwowali ją przez dwa miesiące. Wiedzieli o niej, z jakiego powodu przyszła do Betlejemu, jak okazała taką dobroć swojej teściowej, to całe miasto wyrobiło sobie taką opinię, że jest to dzielna kobieta. I warto mieć to na uwadze, kiedy może ktoś z nas znajdzie się w nowym otoczeniu. Ludzie będą się przyglądać, może zadawać wiele pytań i na tej podstawie wyrobią sobie pewną opinię o nas. I warto wiedzieć to, aby w, w tym czasie wydać dobre świadectwo. Można wydać dobre świadectwo swoim życiem, swoim zachowaniem, swoimi słowami, swoją pracowitością, a może to nawet otworzyć drogę do tego, aby powiedzieć coś więcej o Jezusie Chrystusie, o zbawieniu, które jest w Nim. A może ktoś z słuchających chciałby w komentarzu powiedzieć, jak zdał ten egzamin w swoim życiu. Zapraszam do aktywności w komentarzach i serdecznie pozdrawiam.